D-dimer jest jednym z markerów zakrzepicy, czyli choroby polegającej na nieprawidłowym wykrzepieniu krwi wewnątrz naczyń. Wynik prawidłowy pozwala zakrzepicę wykluczyć. Wysoki poziom D-dimeru, zwłaszcza kilkukrotnie przekraczający zakres normy, najczęściej potwierdza podejrzenie zakrzepicy, ale co ważne, przy obecnych innych objawach tej choroby. Warto pamiętać, że nie powinniśmy rozpatrywać wyniku tego badania bez odniesienia go do ogólnego stanu zdrowia pacjenta, ponieważ podwyższony poziom D-dimeru we krwi może towarzyszyć również urazom, pojawia się po zabiegach operacyjnych lub stomatologicznych, po porodzie czy w stanach zapalnych. Dlatego w przypadku podejrzenia zakrzepicy powinniśmy przede wszystkim wykonać badanie USG naczyń.